O Kaliszu dużo nie będę mówić, posłanka Oliwiecka chyba ten temat wyczerpała, natomiast faktycznie w przestrzeni publicznej jest bardzo dużo informacji w, także w tym temacie i w temacie tego, czy to miasto zostanie uwzględnione, nie tylko miasto, cała metropolia, jeżeli chodzi o sieć dużych prędkości. Jak to wygląda, czy faktycznie, tak jak wynika z analizy przeprowadzonej przez pana Szymona Haładyna, bypass za trzy miliardy złotych daje oszczędności w czasie jazdy trzy i pół minuty, bo jeżeli patrzymy na te liczby, no to one nie wyglądają przekonująco. Ja chciałabym w swoich pytaniach przede wszystkim dotknąć wątków związanych z, z tym, co nas czeka w najbliższych latach, linii kolejowych i budowy węzła. Mam na myśli oczywiście linię kolejową osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt sześć i przede wszystkim pierwsze pytanie, czy Państwo przewidujecie otwarcie linii kolejowej osiemdziesiąt pięć Warszawa-Łódź przed wybudowaniem lotniska? Jeżeli tak, czy na całym odcinku, czy fragmentami? Druga kwestia, która dzisiaj w ogóle nie wybrzmiała, a wydaje mi się, że ona też jest i będzie ciekawa. Jak wygląda kwestia prądu, zapewnienia wystarczającej ilości prądu na czas budowy zarówno linii kolejowej osiemdziesiąt pięć, linii kolejowej osiemdziesiąt sześć, to ta linia Sieradz Północny Wrocław, także z uwzględnieniem węzła C P K, także później już podczas uruchomienia tych linii. I tutaj byłoby chyba dobrze, żeby Państwo ze spółki przedstawili harmonogramy na linii C P K Polska Grupa Energetyczna, jak to wygląda, jak to się kształtuje. Ja się o to dopytywałam też, tu powtarzam to pytanie w październiku podczas łódzkiego zespołu parlamentarnego, wtedy mieliśmy posiedzenie poświęcone budowie C P K. Nie uzyskałam na ten temat jednoznacznej odpowiedzi. Kolejna sprawa, jeszcze kilka lat temu, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku spółka C P K szacowała, że do budowy zarówno tych wspominanych dwóch linii kolejowych, jak i węzła C P K będzie potrzebnych trzydzieści tysięcy osób. I teraz to jest naprawdę bardzo ważne pytanie, gdzie te osoby będą mieszkać, jak będzie wyglądało wsparcie usług publicznych w obszarze otoczenia C P K, jak będzie wyglądał dowóz pracowników na plac budowy. Na takie pytania powinna odpowiadać strategia rozwoju obszaru otoczenia C P K. Ona powstała, ale nie jest przyjęta. Czy ona została już przyjęta? Jeżeli nie, to dlaczego? I kiedy można się spodziewać przyjęcia tejże strategii? Pan prezes Rachwalski w swoim wystąpieniu odnosił się między innymi, gdzieś sobie nawet wynotowałam te pięćdziesiąt milionów ton tłucznia. O to bym się chciała dopytać, jak to wygląda, czy nie, czy Państwo przewidujecie jakieś problemy z pozyskiwaniem też kruszywa na czas budowy. Do mnie też docierały jesienią takie głosy, że są problemy z pozyskiwaniem nowych koncesji na wydobycie kruszyw. I tu może pytanie, jak wygląda ta współpraca między Ministerstwem Infrastruktury a Ministerstwem Klimatu i Ochrony Środowiska, bo to tutaj te koncesje są wydawane przez ten resort. Podobne pytanie, jeżeli chodzi o kwestię z dostarczeniem cementu. Takie problemy były kilkanaście lat temu, w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwunastego. Czy tutaj Państwo też jesteście na tę sprawę wyczuleni i, i co się dzieje, co Państwo robicie, żeby tego typu problemom zapobiegać? Myślę, że nie wybrzmiało, i, a to jest chyba też ciekawy wątek, jakie będą połączenia na tych liniach, o których mówię, linia kolejowa osiemdziesiąt pięć i osiemdziesiąt sześć. Interesują mnie typy połączeń, czy to będą tylko połączenia klasy premium, sprintery, czy też na przykład odcinkowo koleje regionalne, czy są i trwają rozmowy z potencjalnymi przewoźnikami? I też pytanie o przewoźników towarowych. Czego możemy się spodziewać, kiedy te linie zostaną otwarte? Ja myślę, że na tym, na tym zakończę. Cieszę się, że w końcu możemy się spotkać na Komisji Infrastruktury i dyskutować na temat tego ważnego projektu. Dodajmy, że w poprzednim roku nie udało się zorganizować ani jednej takiej komisji. Ja też, powołując się na słowa pana ministra, podnoszę kwestię tego, żebyśmy kiedyś zorganizowali takie posiedzenie w dniu niesejmowym, żebyśmy mieli więcej czasu na dyskusję właśnie na temat konkretnych szczegółów, bo tych pytań jest po prostu bardzo, bardzo dużo i mam nadzieję, że takie posiedzenia będą się odbywać i, i nie będą przekładane na, na życzenia poszczególnych panów ministrów. Dziękuję.